Cześć, witajcie, Pepkowicze. Zabieram Was na zakupy ze mną i jestem w Pepco i chcę Wam pokazać trochę bardzo ładnej bielizny. Z tego miejsca proszę o polubienie mojego <laughs> kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A mam nadzieję, że jeżeli oglądacie filmy, to no, wspieracie osoby, które kręcą filmy subskrypcją, ponieważ no, to jest jedyna taka od Was po prostu taki znak, że po prostu no, dajecie jakieś wsparcie. Zostawcie też jakiś komentarz, będzie mi niezmiernie miło. Link do Instagrama mojego macie pod filmem. Zapraszam Was niezmiernie. Będzie mi miło z tego powodu, jak mnie tam odwiedzicie. Tam będzie więcej rzeczy i tam jakoś, <clears throat> słuchajcie, pokazuję całkiem inne rzeczy. trzydzieści. <clears throat> Usztywniany stanik taki niebieski. Ten jest bardzo ładny. Słuchajcie, są majteczki za dwanaście. <clears throat> Kolejne. O, za dziesięć. No i słuchajcie, taki czekoladowy stanik, też bardzo ładny, usztywniany. <clears throat> Tak wygląda. Zobaczymy cenę. dwadzieścia złotych. I zastanawiam się, czy nie będę musiała swojej muzyki dać, bo tu gra muzyka. <clears throat> Tu mamy taki czarny, klasyczny za piętnaście. I tak on wygląda. Słuchajcie, też mamy takie staniki, takie z gąbki ala za piętnaście. <clears throat> Takie miękkie, bez fiszbin. Coś mi kurczę, wiecie, ta zmiana pogody ciągła nie wpływa korzystnie na mnie, na mój głos, na moje gardło, więc wybaczcie. <clears throat> Głos mam taki iście rockowy, bym powiedziała dzisiaj. <clears throat> Tu mamy taki stanik i widzę tylko jeden powieszony. Patrzcie, jest ciekawy. Taki z lajkry, podoba mi się. Zobaczymy cenę. Takie solidne zapięcie ma. Cena dwadzieścia pięć złotych. Powiem Wam, że ciekawy jest. Bardzo fajnie zrobiony, ale widzę tylko jeden. Szkoda. No i słuchajcie, mamy takie majtki ciekawe. Jeszcze zobaczymy cenę. Cena dziesięć złotych.
Mamy coś dla osób, które lubią takie delikatne kolory. To są takie tu kropeczki, bardzo niezładne też. I cena dwadzieścia złotych. No i dużo, słuchajcie, białej bielizny. Tu mamy takie majtki wyszczuplające, patrzcie. Tu jest narysowane, jak one działają i zobaczymy cenę. Och, to spada. I cena dwanaście złotych. I moi drodzy, tu kolejne majtki, ale już takie zwykłe za piętnaście złotych. Jestem ciekawa tych wyszczuplających. I tu mamy takie majtki, ale laserowo cięte, ale tu jest ten szew, więc nie do końca. Cena piętnaście złotych. Dwie pary. Tu mamy, słuchajcie, takie inne za dwadzieścia. No i tutaj takie z koronką za piętnaście. I słuchajcie, tak to się wszystko prezentuje. No i oczywiście biała bielizna, piętnaście złotych, taki stanik, usztywnienie tu, e, koronka. E, drugi taki, słuchajcie, za dwadzieścia. E, w takie prążki. E, więc fajnie się to, słuchajcie, wszystko prezentuje. E, podoba mi się jeszcze ten fioletowy stanik za piętnaście. E, taki inny bez usztywnień. Do tego mamy majteczki e, za osiem. Więc powiem Wam, że oferta jest bogata. No i słuchajcie, takie klasyki, które są po piętnaście złotych. O. No i kochani, te sportowe staniki będą w innym filmie, więc zachęcam do śledzenia, oglądania moich wszystkich filmów. Zapraszam Was też na haule i na recenzje kinowe, ponieważ dużo fajnych filmów się pojawiło w kinie ostatnimi czasy. I kochani, jeszcze chcę stroje kąpielowe Wam przypomnieć, jakie były. I powiedzieć, że są już w promocji. Patrzcie. No, cena na przykład, słuchajcie, dwadzieścia złotych za staniczek. Więc uważam, że jest dobra. Majteczki dziesięć. Tamte są ładne. Zobaczymy. O, spadają.
To jest za piętnaście, bardzo ładne. O. E, więc słuchajcie, e, duży wybór jeszcze jest stroi. E, jak ktoś nie ma, to słuchajcie, e, do Pepco. E, ja nakręciłam te stroje, więc nie będę szczegółowo podawać już cen, nie chcę się powtarzać, ale wam tak objadę jeszcze, co znajduje się w sklepie. No, taki stanik dwadzieścia, słuchajcie, ten mi się bardzo podoba.
Czy to, co do szkoły, może być ekscytujące?
E, za dwadzieścia pięć.
Tak, jeśli odbywa się w klimacie magicznego Hogwartu.
O. I słuchajcie, subskrybujcie, lajkujcie.
Jeżeli twoje dziecko uwielbia przygody Harry'ego Pottera, wybierz wygodne ubrania z wyjątkowej licencyjnej kolekcji.
Ja życzę wam cudnego, miłego dnia i do następnego. Cześć!